Cel, a dzisiaj gramy, nie gramy, bo wystąpił mi błąd i właśnie nie wiem, o co z nim chodzi. Bo jak wchodzę, to teraz zobaczcie. Właśnie takie coś się dzieje. Jakbyście wiedzieli, o co tu chodzi, no to byście mogli napisać w komentarzu, czy takie rzeczy. No proszę, bo miałem tam ogólnie chromatyczne postacie i jedną legendę, więc bym bardzo chciał odzyskać te konto. Teraz wam pokażę, jak tu jest z grą. Tutaj widzicie, jest bardzo taka ciemna mapa. No i teraz wam pokażę koniec, jak wygląda wychodzenie z tego. To teraz patrzcie, jak wygląda. No właśnie, jak tutaj wychodzimy z rundy, no to takie, no to mi się nie chce wczytać, jakby wyjść z tego. Jest ciągle, ciągle tak, jak umieramy. No i nie można z tego wyjść. Wszystko tutaj mogę klikać, no ale nie mogę. Proszę, pomóżcie mi, na razie ma.